Lecz o, nie mam serca do sieroty, zgubionego bajdeloty. Nie, nie, nie zrozumie pan. To nie mój styl, z musztardówki pić i z panem na wiarę żyć. Wolałabym na stokrotkach spać i trenować nowe miny i przed lustrem stać. Tak bym chciała damą być, ach damą być, ach damą być i na wyspach bananowych bananówkę pić. Nie mam serca do pilności, do piękności, do świętości, to zbyt wyszukany stan. Nie mam głowy do dyplomu, do poziomu, zbiórki złomu, nie, mnie nie zrozumie pan. Damą być, ach chcę bon, ach chcę bon, ach chcę bon, tylko gdzie te, gdzie te damy, gdzie te damy są? Skocha się gdzieś, poszły w siną dal, odfrunęły z królikami, a głupiemu żal.
No tak. Proszę, jak to robią artyści, zobaczcie Państwo, uczcie się. Powiedz, skąd Ty przybyłaś?
Przyjechałam z Malborka.
Brawo, ale poczekaj. Powiedz mi, czy już występowałaś kiedyś na scenie u nas?
W Nowym Stawie nie, ale ogólnie to tak.
Ale w naszym konkursie pierwszy raz, tak? Proszę bardzo. Brawo! Tak się rodzą wielcy artyści właśnie. Zaczynamy od małej sceny, a potem filharmonia, a potem za kilka lat, tak jest, wielkie sceny metropolitarne. Teraz prosimy Sadowską Marię oraz Skibowska Natalia się przygotuje. Prosimy Marysia, proszę, zobaczcie Państwo, jakie to piękne dziewczynki. Prosimy na scenę. Brawo. Teraz się włączy podkład.
Co to jest? Nie wiem sam. Przecież pszczółki dobrze znam, że ich bratek. Heca, hyc zawoła bez. Tak, to są pszczoły, choć nie latają, po płatach kwiatków szybko zjeżdżają.
Oj, będą mieszkać plotki w opłotkach. Hej, hej, pszczoły są na wrotkach. Dzyń, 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 śpiewa las. Pszczółki zdążą dziś na czas po miodek. Jadą, jadą, jadą już. Żuczki, motyle i mrówek nowie wiece zwołały w leśnej dąbrowie. Pszczółki trasy już w pocie czoła, trzmiele brzęczą dookoła. Jak wspaniale jeździć w krąg przez las do łąk. Hop, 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 na kółeczkach. Gdy skrzydełka zmęczy wiatr, silny wiatr. Raz, dwa, jadę i już. Czy, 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 myśli gil, tak to pszczoły mają styl, to pomysł. Brawo, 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 bis. Oj, mają pszczoły mądrą królową. Hej, pani sowo, rusz pani głową. Ptaszki by chciały też coś nowego, coś nowego i mądrego. Jak wspaniale jeździć w krąg przez las do łąk. Hop, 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 na kółeczkach. Skrzydełka zmęczy wiatr, silny wiatr. Raz, dwa, jadę i już. Szum, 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 ptasi trel. Pszczółki tańczą, cieszą się, że im dzionek. Jadą, jadą, jadą już. Las cały jazy im zazdrości, a zieleniały osy ze złości. Oj, będą mieszkać plotki w opłotkach. Hej, hej, pszczoły są na wrotkach. Na wrotkach. Na wrotkach. O, o, o.
Powiedz, jak masz na imię jeszcze raz,
Marysia Sadowska.
żebyście Państwo zapamiętali jej imię. Marysia, a Marysia skąd przybyła?
Z Malborka.
Proszę bardzo. A do jakiej szkoły chodzisz?
Do szkoły podstawowej numer dwa w Malborku.
A ile masz lat?
Dziesięć.
dziesięć lat, zobaczcie. Proszę bardzo, brawo na przyszłe gwiazdy. Teraz połóż mikrofon. Teraz poprosimy, dziękujemy bardzo, poprosimy o przygotowanie Skibowską Natalię, a następna osoba to Śmieszarz Zuzanna, ale zanim jeszcze e, to będzie, następne osoby przygotują się do prac plastycznych. Także zapraszamy. Brawo.
Na lądzie, gdy rozglądasz się lądując, chcesz wszystko mieć na własność, nawet głaz. A ja wiem, że ten głaz ma także duszę, imię ma i zaklęty w sobie czas. Ty myślisz, że są ludźmi tylko ludzie, których ludźmi nazywać chce twój świat. Lecz jeśli pójdziesz tropem moich braci, dowiesz się najświętszych prawd, najskrytszych praw. Czy wiesz, czemu wilk tak wyje w księżycową noc? I czemu ryś tak zęby szczerzy rad? Czy powtórzysz tę melodię, co z gór płyną? Barwy, które kolorowy niesie wiatr, barwy, które kolorowy niesie wiatr. Pobiegnij za mną leśnych duktów szlakiem, spróbujmy jagód pełnych słońca dni. Zanurzmy się w tych skarbach niezmierzonych i choć raz o ich cenach nie mów mi. Mewa jest mą siostrą, strumień bratem, każde z żywych stworzeń to mój druh. Jesteśmy połączonym z sobą światem, a natura ten krąg życia wprawia w ruch. Do chmur każde drzewo się pnie, skąd To wiedzieć masz, skoro ścinasz się. To nie tobie tak się zwierza w księżycową noc, lecz ludziom wszelkich ras i wszelkich wiar. Chłonącym te melodie, co z gór płyną, barwy, które kolorowy niesie wiatr. Możesz zdobyć świat, lecz to będzie tylko świat. Tylko świat, nie barwy, które niesie wiatr.
Brawo. Pewnie z Malborka. Proszę bardzo, jak Malbork licznie reprezentowany jest w finale powiatowym. Także powiedz, ile masz lat?
Ym, niedługo jedenaście.
Proszę, już jedenaście lat będzie miała. Cóż to będzie za ileś lat. Brawo! Zanim wystąpi e, Zuzia, e, po tym występie Zuzi pan przewodniczący poprosi e, dzieci i młodzież do prac plastycznych. Będę wywoływał po kolei, jury podejdzie do plac, do prac plastycznych, e, które są po mojej lewej stronie i jury potem będzie oceniało. Także teraz zaprosimy Zuzię Ślusarz. Brawo dla Zuzi.
Znów na ławie siedzi sam trzy godziny. Już przyswoił cały kwas od cytryny. Dookoła pląs i tam dyskoteka, a on z Ulą tańczyć chce, na nią czeka.
Kiedy ktoś jest w Uli S zakochany, to przeżywa ciężki stres koło ściany. Palce gryzie, włosy rwie trzy godziny. Nawet wtedy, kiedy je witaminy. To jest Ula z szóstej C, każdy z Ulą tańczyć chce. Piękna niczym morski krab, tańczy sama pośród bab. A to Matą z szóstej A, co nie tańczy, gdy coś gra. Zakochany w Uli S patrzy wiernie, tak jak pies. A po kątach chłopców wąż tańczy żwawo. Piękny jest chłopięcy pląs w lewo, w prawo. A na środku stado bab się wygina. Przecudowny babski trans, szał pingwina. A ten Matą siedzi sam, cicho szlocha. No bo Ula póki co go nie kocha. A panienki snują się dookoła. Tak kolejny mija dzień, dzień Matoła. To jest Ula z szóstej C, każdy z Ulą tańczyć chce. Piękna niczym morski krab, tańczy sama pośród bab. A to Matą z szóstej A, co nie tańczy, gdy coś gra. Zakochany w Uli S patrzy wiernie, tak jak pies. A to Ula z szóstej C, każdy z Ulą tańczyć chce. Piękna niczym morski krab, tańczy sama pośród bab. To jest Matą z szóstej A, co nie tańczy, gdy coś gra. Zakochany w Uli S patrzy wiernie, tak jak pies.
Dziękujemy Julii serdecznie. Julia, powiedz nam, skąd Do nas przyjechałaś?
Z Malborka.
Pięknie dziękuję za... A ile masz latek?
dwanaście.
dwanaście. Wspaniały występ, dziękujemy. Teraz, proszę Państwa, przejdziemy do następnej dziedziny sztuki, którą jest plastyka. Będę po kolei wyczytywał dzieci, które będą przedstawiały przy szanownym jury, który za chwilę podejdzie do prac plastycznych, będą przedstawiały swoje talenty. Proszę pierwszą dziewczynkę Julię Czech ze szkoły podstawowej. Jury proszę do, o podejście do pracy. Julia, opowiedz nam troszeczkę o tych pracach, jakie tworzysz, ile czasu zajmują, czy tworzysz je w nocy, czy w dzień, nad ranem.
Dzień. Zajmują.
To znaczy krótko. Nie wieczność, prawda?
Nie.
Mm. Bo widzę, że dużo y, przerysowujesz, tak? Czyli patrzysz, tak? Lepiej to wychodzi, aniżeli rysowanie. Mhm.
Szanowny jury teraz ocenia. Julia, jeszcze chciałaś coś dodać? Czy wszystko powiedziałaś o sobie? Czy ktoś cię prowadzi, czy sama tak malujesz?
Ja chciałem zapytać tylko, a tego konia to na żywca malowałeś, czy tak z kartki, z obrazka?
Dziękujemy serdecznie Julii. Dziękujemy. Jury ocenia wnikliwie. Tak, prosimy o podejście Antoniak Anna. To już jest szkoła gimnazjalna. I o przygotowanie prosimy Murawską Magdalenę. Antoniak Anna, szkoła gimnazjalna. Powiedz nam, skąd przyjechałaś?
Z Nowego Stawu. Tak, e, dokładnie to z Kralewa.
Powiedz nam coś o sobie, ile, jak długo malujesz, ile czasu tobie zajmuje namalowanie pracy jednej, yy, inspiracja.
E, znaczy, zależy od pracy, bo jedną pracę maluję już od dwóch lat.
To pokaż nam, czy to jest, nie?
Nie ma jej tu jeszcze, jest w trakcie tworzenia. E, i moją inspiracją na pewno jest François Nelly, chociaż chciałabym malować jak ona, ale niestety tak nie jest. Znaczy te prace nie zajęły mi długo.
Po prostu masz talent. Proszę bardzo.
Czy z wyobraźni, bo widzę, że z natury, a czy z wyobraźni coś?
Oczywiście to na plastyce się tak tworzy, a to, to wszystko robiłam w domu, więc.
Dziękujemy serdecznie Annie. Prosimy Murawską Magdalenę o podejście. Jest Magda, też już gimnazjum. Powiedz nam o pracach, jakie tworzysz, ile czasu zajmuje.
To znaczy, zależy właśnie od pracy, y, ale głównie to y, wolę rysunek. No i y, nie wiem, jakieś takie grafiki.
Pytanie jury.
Ja tutaj chciałam o techniki graficzne.
Ale ja lubię dłubać ogólnie w takich rzeczach.
Jury ocenia wnikliwie, zapisuje uwagi, plusy, minusy. Dziękuję, Magdalena. Prosimy o podejście Katarzyna Zaręba. Kasia jest bliziutko nas, proszę bardzo, Kasia. Pracę. Aż tyle. Opowiedz.
Więc to są moje prace. Ogólnie to są techniki w sumie różne, bo zajmuję się i fotografią, i rysunkiem. Tutaj można zobaczyć jeszcze linoryt. No, to są prace, które nie są to wszystkie, które mam oczywiście zgromadzone, bo od czasu, kiedy przygotowywałam je na ten konkurs, powstało jeszcze wiele. I to jest ogólnie, to można określić jako taki rok mojej pracy.
I cały czas starasz się, żeby rozwijać swój talent. Pytanie.
O inspirację. Prace są bardzo różne.
Więc ogólnie inspiracje, tak jak można tutaj zobaczyć, w każdej pracy jest człowiek. Tutaj na przykład jest maska. Mnie inspirują ludzie, ludzkie twarze i to, jak można wyrazić przez nie różne emocje.
Dziękujemy serdecznie. Prosimy o podejście, to już kategoria szkół, szkoły ponadgimnazjalne, Smoter Julia. Jest? Julia, i tradycyjnie powiedz coś o sobie. Julita, przepraszam, Julita. Julita, powiedz o sobie, jak tworzysz, z czego tworzysz, czy odrysowujesz, czy tworzysz z wyobraźni, jak długo zajmuje tobie taki portret.
To też zależy właśnie od pracy. E, najbardziej lubię, lubię rysować tak jakby ludzi. E, rysuję tak, że właśnie, że znajduję jakieś różne rysunki i potem jakby przerysowuję je, ale różnie, również z natury, tak jak różne masz natury i tak dalej. Nie wiem. Lubię architekturę bardzo. Chciałam właśnie potem iść na studia w kierunku architektury. Nie wiem, co jeszcze.
Pytanie jury.
Chciałam się zapytać, czy poza szkołą gdzieś jeszcze Uczysz się rysować?
Tak właśnie zacznę drugiego kursu.
Do plastycznego co? Uczęszczasz?
Nie, nie, w pierwszej L O. W Malborku.
Czyli też z Malborka. Dziękujemy serdecznie. Prosimy o podejście, brawa się należą oczywiście. Doping musi być. Prosimy o podejście Adamkiewicza Michała. Michał Adamkiewicz. Jest? Nie ma Michała, ale są prace. Fotografia, tak. Jury oceni. To nie są prace przypadkowe, prawda? Mhm. Okay. Tak. Zapraszamy o pokazanie swoich dzieł Krzysztofa, Krzysztof Szczuraczek. Krzysiu, podejdź. Opowiedz coś o sobie.
Ja jestem uczniem Powiatowego Ogniska w Malborku plastycznego. Ogólnie tworzę różne, różne prace, różnych technik. Głównie skupiam się na architekturze. Inspiracją do moich prac jest, jest architektura i głównie skupiam się na rysunku i grafikach. Grafice jakąś linoryt albo słupek.
Pytanie jury.
Widzę, że jak tutaj prawdziwy artysta niespecjalnie mówić, tak? <laughs> Nie, nie, ja, ja pytania, bo prace są zrobione, tak?
Dziękuję Krzysztofowi. To był, proszę Państwa, pokaz dzieł artystycznych w dziedzinie sztuki plastyka. Teraz przechodzimy do dalszej części. Kategoria szkół gimnazjalnych. Poprosimy o przygotowanie się do występu Barbarę Bielińską, a za Barbarą Natalia Kostrzewa. Serdecznie zapraszamy, Barbara.
Tyle.
Wiem, że jesteś sam. Wiem, że masz na głowie tyle ważnych spraw. Nie pamiętasz już, co znaczy dobry sen. Nie masz czasu na niepewność ani lęk. Wiem, że jesteś sam. Nic nie musisz mówić, wiem, że jesteś sam. Pewnie teraz nie najlepszy na to czas, ale dzisiaj potrzebuję twoich rad. Dzisiaj proszę cię, ten jeden raz, bądź blisko mnie. Poczuć mi daj, że to wszystko ma sens. Dziś wiem, że brak mi sił. Ten jeden raz, bądź blisko mnie. Poczuć mi daj, że to wszystko ma sens. Dziś wiem, że brak mi sił. Wiem, że jesteś tam. Nie widuję cię, lecz wiem, że jesteś tam. Cały dzień i noc ktoś puka do twych drzwi. Każdy chciałby wiedzieć, jak ma dalej żyć. O, wiem, że jesteś tam. Dla każdego zawsze musi znaleźć czas. I choć nigdy o nic nie prosiłam cię, dzisiaj proszę bez kolejki przyjmij mnie. Dzisiaj proszę cię, ten jeden raz zatrzymaj się. Ten jeden raz stań tuż obok mnie. Dziś czuję, że brak mi sił. Ten jeden raz bądź blisko mnie. Poczuć mi daj, że to wszystko ma sens.
Dziś wiem, że brak mi sił. Ten jeden raz, ten jeden raz. Dziś czuję, że brak mi sił.
Brawo. Pewnie z Malborka? Tak. Proszę bardzo, tak Malbork silnie reprezentowany. Dziękuję bardzo. Teraz prosimy Natalię Kostrzewa, a przygotuje się Agiejczyk Joanna. Proszę bardzo. Brawo, prosimy.